Był już wielki test piórek na kanale darterskim. Tam opierałem się na wszystkich kształtach piórek Fit Flight Pro od Cosmo. Tym razem spróbujemy standardowych piórek. Taki nieduży zestaw od Harrows. Do tego dorzucam jeszcze piórka w kształcie Pear Hawaii 501 z kompletu lotek Wayne'a Mardle. Jednak to przeszłość, tych lotek już nie dostaniecie w sklepach. Te piórka gdzieś tam można dostać. Widzimy tutaj są podane powierzchnie piórka oraz nazwa każdego kompletu. Ja rzucę moimi lotkami oczywiście Winmau Christian Kist, które są nigdzie niedostępne, mi się <laughs> udało znaleźć gdzieś tam w sklepie w Bułgarii. Zamówiłem i nawet w 4 dni dotarły. Z innych sklepów tak łatwo lotki zamówienia nie przychodzą. O tym zrobię oddzielny odcinek i będzie przestroga co do jednego sklepu, z którego nie polecam zamawiać, ale o tym będzie cały odcinek. Skupmy się na każdym z tych kompletów piórek. Będą te same szafty, krótkie od Loxley i każdy różny komplet piórek. Zobaczymy, jak one latają, przeanalizujemy kąt wbicia się lotki, może też jak głęboko się lotka wbija, bo może od tego piórka zależy to, jak mocno ona będzie wchodziła w tarczę. Każdy rzut będzie oddany tak samo, ten sam barrel, te same groty, ten sam szaft, będą różniły się tylko piórka. Przechodzimy na tarczę i zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Przed podsumowaniem tego testu rzućmy okiem na co znajduje się na odwrocie opakowania z tymi różnymi kompletami piórek. Mamy tutaj grafikę, która mówi, że lotka prawidłowo wbija się jedynie pod kątem prostym lub jeżeli będzie uniesiona do góry o maksymalnie 20 stopni względem poziomu. Nie zawsze moim zdaniem jest to prawdziwe. Może gdzieś tam na początku, gdy ktoś ustala swoją technikę, ma to rację bytu, jednak przyjrzyjmy się darterom, którzy rzucają i mają troszeczkę inny kąt wbicia lotki w tarczę, co przynajmniej, jak zawsze to mówię, Robert Owen, który zasłynął grą na Webcam Darts, który też pokazywał się w lidze online Modusa, który był gdzieś tam w PDC, miał chyba nawet PDC Tour Card, pokazywał się w jakiejś tam UK Open i innych turniejach. Jego lotki zawsze wbijają się pod ujemnym kątem, wyglądają tak, jakby zaraz miały wypaść z tarczy, a jednak trzymają się i Robertowi idzie nieźle. Często rzuca 180, Więc myślę, że ta grafika jest taka właśnie dla ludzi początkujących. Mamy tutaj także informację, że warto przetestować różne kształty piórek, żeby znaleźć właśnie te, które Wam najlepiej pasują. Możemy tutaj właśnie już teraz płynnie przejść do podsumowania, bo jak zobaczycie, każdy mój rzut był praktycznie pod tym samym kątem, w sensie jakich piórek nie użyłem. Te lotki wbijały się bardzo podobnie do tarczy, nie widzę większej różnicy, może już to jest kwestia oddanej masy rzutów do tarczy, rzucania przez parę lat. Na początku gdzieś tam ćwicząc swoją technikę może by inaczej to u mnie wyglądało, teraz jednak nie czuję zbyt wielkiej różnicy, może przy którymś z kompletów piórek była mniejsza kontrola nad lotką, a tak wygląda to bardzo podobnie, jeżeli chodzi o kąt wbicia, jeżeli chodzi o siłę wbicia lotki w tarczę. Nie widzę większej różnicy. Gdzieś tam mam ostatnio uczucie, że poszukałbym mniejszego piórka niż to standardowe, żeby mieć lepszą widoczność na tarczy i gdzieś tam w głębi przy każdym rzucie czuję, jeżeli wbije się pierwsza, druga lotka i są te piórka standardowe, to że zasłaniają mi trochę pole, jeżeli to jest w pobliżu potrójnej czy podwójnej i mam uczucie, że jeżeli zastosowałbym mniejsze piórka, może pir, może jeszcze jakieś mniejsze slim na przykład, których zabrakło tutaj w teście, że wtedy miałbym więcej miejsca, lepszą widoczność i może wtedy dawałoby się tą drugą, trzecią lotką skuteczniej rzucić. Muszę to przetestować, znaleźć właśnie takie piórka i może wtedy będzie nowy odcinek o tym. Jestem ciekawy też, jakie wy macie doświadczenia z różnymi kształtami piórek. Jak najbardziej piszcie w komentarzach, co wy o tym uważacie, czy może właśnie jakieś piórka już testowaliście i dzięki takim testom przeszliście ze standardowych kształtów na coś innego. Jak najbardziej zachęcam do komentowania, czekam na wasze komentarze, bo być może właśnie wasze doświadczenia przełożą się też na jakieś moje podejście do darta, może coś zmienię, może nowy odcinek. Tak jak zawsze mówię, piszcie komentarze, możecie też zadawać pytania na fanpage, czy właśnie na grupie Maćkowi Darterzy. Wszystkie linki w opisie. W tym filmie to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i z darterskim pozdrowieniem!